Gdzie by tu dzisiaj pojechać? Hmm, hmm, hmm. Cześć. Wiecie, gdzie jestem? Jestem bardzo daleko. Dotarłem do końca świata. Zapraszam na premierę zdrapeczki Kasa w sejfie. Na premierę zakupiłem dziesięć sztuk za kwotę pięćdziesiąt złotych. O co tutaj chodzi w tej zdrapce? No, mianowicie chodzi o to, żeby pod warstwą ścieralną znaleźć napis kasa. Jeżeli znajdę napis kasa, wtedy wygrywam przypisaną kwotę do tej gry. Jeżeli znajdę dwa razy napis kasa, wtedy wygrywam, e, wygraną mnożę razy dwa. Jeżeli znajdę trzy razy napis kasa, wygraną mnożę razy trzy. Mamy dziesięć stopni wygranych od pięciu złotych do dwustu dwudziestu dwóch tysięcy. To co, biorę się za drapanko. No, to zdrapka chce być raczej pierwsza. No to co, szukamy. Szukamy napisu kasa. I takiego napisu w grze numer jeden nie ma. Gran. O, jest, proszę bardzo, jest pierwsza, pierwsza kasa. Jest dobrze. No na razie, na razie nie ma, ale bądźmy dobrej myśli. No w tej w tej zdrapce jest tylko jedna kasa. Ile ta kasa jest warta? pięć złotych. Mhm. Dobra. Pierwsza zdrapeczka się wróciła. Gdzie są te cyfry kontrolne? No tu. Dobra, czyli tu mamy piątala. No i szukamy, szukamy. Nie wiadomo, po co są te liczby, jak tak w sumie chodzi tutaj głównie o, o napis.
Uuu. Żadnej kasy tu nie będzie. Jest, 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 jest. Jest, proszę. Fajnie. Fajnie, fajnie. Ile ta? Ta kasa to też pięć złotych. No to jak na razie dwie zdrapeczki zdrapane i, i na zero. Mhm. Dobra. Fajnie. Trzecia zdrapeczka. Ciekawe, jak ta premiera się zakończy. Naprawdę. Bardzo mnie to interesuje. Uuu, chyba pierwsza będzie przegrana. No nie ma. Nie ma nic, pusta. Za to może ta nam wygrodzi, wynagrodzi podwójnie. No pokaż, no pokaż. Up, też będzie pusta. No niestety, pustak. A tak się ładnie zapowiadało. O, jest kasa, dobrze. Trochę ponarzekałem i, i jest. A ja bym tak chciał trzy razy kasa w jednym polu gry. Czy to jest możliwe? No dobra, ile ta kasa jest warta? Znowu pięć złotych. U, wygląda na to, że dużo będzie tych chyba piąteczek. Gdzie są te cyfry kontrolne? Mhm. Później pani w lotto znowu mi powie, że niedodrapane. A.
Ileż to człowiek musi się nadrapać. No proszę, tu na samym końcu. Okej, idziemy dalej. No i liczę na to, że coś tu będzie. Tu, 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 tu. Liczyłem, liczyłem i się przeliczyłem. Hmm. Jest kasa. O, jest też, o, dobrze, dobrze, dobrze. Czyli piętnaście zeta jest na pewno. Fajnie, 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 fajnie. Ostatnia szansa na wygraną. No dobra. Ile tu mamy? pięć. Tu mamy pięć. Tu pięć to jest... O kurde! Jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. Super, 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 super. Wstałem z rana taki niewyspany, bo musiałem daleko jechać po te zdrapki. No ale widać, nie najgorzej, nie najgorzej. Nie najgorzej to wyjdzie. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę tych napisów poproszę. No dalej, gdzie jest ten napis? Ja tylko chcę, tylko, tylko, tylko trochę kasy. Kasa. Hajs. Money, money. Mm. Fuck. Szukamy tutaj. Du, du, du.
No jakiś napis. I jakaś kasa. Hmm. No co, została nam ostatnia zdrapeczka. Decydująca. Kasa, kasa, kasa. Kasa, kasa, kasa. Wow. Nic, już, już czuję, że nic nie będzie. No, dobra, pusta. Okay, podsumowanie. Podsumowanie. Mam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pustych zdrapek. Sześć pustaków. I tu mamy dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści złotych. No to dyszka w plecy. Dyszka w plecy, jak na premierę nie najgorzej. A nawet bym powiedział bardzo dobrze. No i co? Dzięki Wam za oglądanie. Na razie, cześć.